Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta, bliźnięta, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również bliźnięta, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich, bez wyjątku zapraszam do oglądania, do słuchania, a te bliźnięta, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, zapraszam, zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Będzie mi bardzo miło. Moje piękne bliźnięta, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od siedemnastego do dwudziestego trzeciego kwietnia. Zobaczymy, jakie energie do Was idą w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać. Także nie gadamy, zaczynamy. I bliźnięta, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie z Wami rezonować, nie wszystko będzie do Was pasować. Bierzcie wyłącznie to, co do Was pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Nie bierzcie tego przekazu oczywiście na siłę, jeśli kompletnie nie Wasze energie. A jeśli oczywiście nie Wasza historia, to odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego Wenus, Mars, być może tam jest przekaz dla Was. Dobra, bliźnięty, zaglądamy. Czym zaskoczy Was ten tydzień i czym zaskoczy wszechświat? <laughs> Wyzwanie dla bliźniąt na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach, taka ogólna historia, mhm. Energia zawodowo-finansowa. Mhm. Co ciekawego w miłości. Okej. I karta rada. Fiu, fiu. Fiu, fiu. Mhm. Dobra. Okej, no, na chwilkę musiałam tutaj przerwać nagranie, ale jestem z powrotem. E, bliźnięta, wyzwanie dla Was, tak? Taka energia z zewnątrz, um, którą bierzemy albo odrzucamy. Troszkę osobiste wyzwanie, taka aura, klimat tego tygodnia. Hm. I powiem Wam, bliźnięta, że taką macie niezłą misję w tym tygodniu, bo przestać rzucać fochami. Dosłownie, przestać rzucać fochami w tym tygodniu, nie obrażać się na cały świat, ani na ludzi, ani na nikogo innego. I mam wrażenie, że takim wyzwaniem dla niektórych z Was będzie w tym tygodniu powiedzieć komuś przepraszam. Dosłownie przepraszam, pomyliłem się, źle na Ciebie mm, spoglądałem, źle Cię postrzegałem, źle oceniłem, oceniłam sytuację. Mhm. I to przepraszam, kochani, mam wrażenie, powinno być skierowane w kierunku kogoś, kto jest dla Was bardzo ważny w życiu. Ktoś bliski Waszemu sercu, ktoś z rodziny, partner, partnerka, być może też dzieci, jeśli macie, rodzice, ktoś bliski, przyjaciele, tak? Powiedzieć przepraszam z jakiegoś powodu, bo tutaj ta energia wyraźnie mi pokazuje, że sytuacja może nie tyle się wyjaśni, co się okaże, że źle oceniliście pewną sytuację lub zachowanie jakiegoś człowieka. Więc tu jest taka misja e, dla Was. Ewentualnie odwracając tą energię, drogie bliźnięta, przyjąć czyjeś przeprosiny, tak? Przyjąć czy, czyjeś przeprosiny, jeżeli to, no, ta zła ocena była skierowana w Waszym kierunku. Więc taka misja dla Was. Mhm.
Wiecie, obrażanie, obrażanie się nie jest fajne, jak to powiada mój synek. E, I tego się trzymajmy, nie? <laughs> I bliźnięta, przede wszystkim, e, jeśli nie macie oczywiście jakichś tam niesnasek z kimś, z jakąś osobą, z jakimś człowiekiem, to przede wszystkim ten tydzień sprzyja temu, żebyście spojrzeli na, na swoje życie z zupełnie innej perspektywy. Sprzyja temu, że przestajecie się użalać, tak? Użalać nad sobą, nad swoim życiem, przestajecie się doszukiwać jakichś problemów, których być może nie ma, tylko sobie je wyolbrzymialiście. Bo wiecie, to wpędzało Was, mam wrażenie, w taką, taki marazm, w taką apatię, taką rezygnację wręcz. Wam się po prostu nie chciało nic robić, a Wam się w tym tygodniu zachce, pod warunkiem, że pozwolicie na to, że dostrzeżecie to, że wszechświat daje Wam, a daje Wam w tym tygodniu, od razu mówię, bardzo fajne takie pozytywne energie i takie, wiecie, motywacje do działania przede wszystkim. Wam się zachce w tym tygodniu, bliźnięta, i korzystajcie z tego mm, pełnymi garściami, tak? Także misja bliźnięta na ten tydzień, głowa do góry, tak? Broda, głowa do góry, e, uśmiech i lecimy, lecimy przez życie. <laughs> Także super. Dobra, bliźnięta. E, praca. Piękny przekaz, kochani, wiecie? Bardzo piękny przekaz, bo tutaj wyraźnie takie oświecenie, e, głównie umysłu, kochani. Więc jeżeli jakieś bliźnięta w tym tygodniu, wiecie, musicie się do czegoś uczyć, przygotować, prawda? Macie jakieś egzaminy, kursy, szkolenia, nie wiem, dostajecie jakieś nowe materiały do pracy, przygotowywanie, przygotowanie jakieś do zawodu, prawda? No to, kochani, e, wiedza będzie Wam wchodziła po prostu sama do głowy, nie? Bo będziecie mieli taki naprawdę jasny umysł, taki bardzo pojemny, ja to tak nazwę, więc korzystajcie, skorzystajcie z tego. Wszelkie te Wasze pomysły, nie? E, które w tym tygodniu zaświcają Wam w głowie, które rozjaśnią Wam głowy, tak? To warto je wykorzystać dosłownie. To jest idealny tydzień, moje drogie bliźnięta, na to, żeby się wykazać w pracy, tak? Żeby się wykazać, żeby się pokazać z tej najlepszej strony. Nie wiem, popisać się swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami, kompetencjami, tak? Pokazać tę błyskotliwość Waszego umysłu i że potraficie myśleć inaczej, innowacyjnie niż do tej pory. No powiem Wam, jeżeli odważycie się pokazać z tej najlepszej swojej strony, z tej najjaśniejszej, zawodowej oczywiście, no to tutaj nie jeden pracodawca będzie się o Was bił, dosłownie. No, czy tam wasz, ten przełożony, którego już macie, sobie pomyśli, kurczę, nie doceniłem tych bliźniąt, nie doceniłem tego mojego bliźniaka, pracownika, także super. Korzystajcie z tego, korzystajcie. Właśnie tutaj, jeżeli spojrzycie na ten świat, że jest inaczej, nie? Bo być może jakieś bliźnięta bojkotowały swoje umiejętności i kompetencje, tak? Być może sobie dochodziliście do takiego wniosku, że w sumie nie potraficie więcej niż, cały, niż, niż cała reszta, a tu się okazuje, że potraficie więcej i potraficie bardzo zaskoczyć. Więc korzystajcie z tego e, jak najbardziej, nie? Będzie Was w tym tygodniu, powiem tak, jeśli chodzi o sprawy takie zawodowe, nie? Typowo, w tym tygodniu będzie Was widać i słychać dosłownie i korzystajcie z tego. Korzystajcie z tego. Wiecie, paź, to księżniczka akurat, ale księżniczka mieczy to jest taka energia, która bardzo czasami, czasami mm, lubi przynosić niezbyt korzystne wiadomości, nie?
I nawet jeżeli pojawią się jakieś niekorzystne wiadomości dla Was, to Wasza głowa będzie na tyle otwarta, na tyle jasna, że Wy w mgnieniu oka dosłownie znajdziecie rozwiązanie na ten problem. Mhm. Wy sobie go rozwiążecie. Po prostu to jest tak, że żaden problem, żadna zła wiadomość, e, czy wiecie, jakaś tam reprymenda od szefa, coś, co się po prostu, może jakieś plotki, które się pojawią, nie, na pewno nie zgaszą Waszego światła w tym tygodniu, więc korzystajcie z tego. Korzystajcie. Także teraz do, do boju, ja bym powiedziała, nie? Idźcie rozjaśniać <laughs> swoim, swoimi kompetencjami ten rynek pracy, bo widocznie no, rynkowi pracy brakuje takich ludzi jak bliźnięta. W tym tygodniu to jest Wasz tydzień zawodowy na to, żeby odnieść sukcesy i pokazać się z najlepszej strony. Pięknie, kochani, pięknie. Mhm. Dobra. I miłość. <clears throat> No i tu też, kochani, mm, piękna energia. Troszkę taka przewrotna, ale powiem w ten sposób. I teraz tak, mam tutaj odwróconą tą królową monet i no, kobieca energia, tak? Ale to się dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Powiem w ten sposób. Olać obowiązki w tym tygodniu. Macie prawo pełne, macie przyzwolenie wszechświata i macie sprzyjające warunki. Olać obowiązki, mm, takie wiecie, typowo domowe i iść się dosłownie zabawić, zahulać troszeczkę, rozerwać tą waszą spracowaną, umęczoną e, duszę i ciało fizyczne również, kochani. Mhm. Kobitki, babski wieczór się bardzo Wam przyda. Panowie, no może nie tyle babski wieczór, to też jakiś z kolegami wyjście jak najbardziej Wam się przyda. Warto urozmaicić to Wasze życie. E, nawet jeżeli Wy wychodzicie osobno, prawda? Teraz mówię o związkach i relacjach istniejących, to też Wam będzie bardzo potrzebne. Wy ze sobą wiecie, czy zatęsknicie podczas tej imprezy osobnej, oddzielnie, prawda? Każdy sobie. Czy po prostu dacie sobie taki, takie światło zielone, nie? Ja Ci ufam, możesz iść z tymi koleżankami, ja Ci ufam, możesz iść z tymi kolegami, zabawić się, poimprezować. Jeżeli nie chcecie oczywiście osobnych imprez, no to wyjdźcie gdzieś razem, zostawcie te dzieci, jeśli macie pod opieką dziadków lub koleżanki, kogo tam macie. Zostawcie, wyjdźcie do kina, idźcie na jakąś randkę, na jakiś spacer, taka rozrywka w związku naprawdę polepszy, polepszy wasze, waszą relację, poprawi. Piękna, piękna energia, która daje Wam na to pozwolenie i mało tego, Wam się będzie tak, tak chciało. Będzie Wam się chciało, nawet jeśli zasiedzieliście się w tym domu, zasiedzieliście się w tej pracy, albo do tej pory uważaliście, że albo nie wypada, bo może ktoś już jest za stary, bo ja jestem mamusią, bo ja jestem tatusiem. Wypada. Każdemu wypada raz na jakiś czas się rozerwać dokładnie w taki sposób, w jaki lubicie. I właśnie idźcie w te imprezy, rozerwijcie się, nie? W miarę waszych oczywiście możliwości i waszych gustów. Także super, super informacja. Takie poza schematy, wiecie? Wyjście poza schematy typowej, wiecie, żony, typowej matki, typowego męża, typowego ojca, nie? Wyjście. Po prostu pokażcie, że jeszcze drzemie w was ten taki duch, może nie tyle młodości, bo wszyscy jesteśmy młodzi i wszyscy mamy prawo oczywiście do imprezowania, do tego, żeby się zabawić, ale takie poza takie schematy utarte, wiecie, ludzkie schematy, które czasami nas blokują i zatrzymują w domach. Także no, do, do, do Do zabawy w tym tygodniu. Mhm, związki. <laughs> Dobra. Mm. I teraz tak, mówię sobie tak o związkach, pozwolenie na randki oczywiście. Teraz jeśli chodzi o singli, wiecie co, mam wrażenie, że Wy mm, będziecie zaskoczeni jakąś osobą w Waszym życiu. Może to być jakaś kobieta lub po prostu mężczyzna również, lub ktoś, z, może być z trygonu, kochani, e, ziemi, byk, panna, koziorożec, ale nie musi. I macie taką osobę, być może w pracy, być może gdzieś w szkole, lub jakaś taka stara znajoma, stary znajomy, która do tej pory ta osoba wydawała Wam się, wiecie, taka bardzo spokojna, ułożona, nad wyraz taka rozsądna, rozważna, nie? I w tym tygodniu ta osoba Was bardzo miło zaskoczy. Okaże się takim niezłym, wiecie, rozrywkowcem. <laughs> I no, może, może zabić mocniej serducho do tej osoby właśnie z tego powodu, że ta osoba zaskoczy, zaskoczy. E, więc tutaj, jeżeli macie taką znajomą, którą do tej pory wydawała Wam się, nazwę to wprost, troszkę nudna, nie? To w tym tygodniu no, zaskoczy Was na jakiejś imprezie, być może, czy to pracowniczej, czy gdzieś tam się spotkacie w jakimś barze, klubie. Będziecie mocno zaskoczeni tą osobą, także rozglądajcie się, rozglądajcie się, takie... I wiecie co, ja to powiem, bo mi to od samego początku tego przekazu tutaj miłosnego siedzi w głowie i ja to powiem, może nie powinnam tego mówić, ale to jest takie, wiecie, zerwanie po prostu z łańcucha, nie? Czy mamusia, czy tatuś zrywa się w tym tygodniu z jakiegoś łańcucha, więc być może jakieś bliźnięta spotkacie e, jakąś, wiecie, mamusię samotną, czy tatusia samotnego, który po prostu zerwał się mm, z tego przysłowiowego oczywiście łańcucha, wyszedł na imprezę i, i hulaj dusza, piekła nie ma, tak? Także zwracajcie na to uwagę, także pozwólcie sobie na to, żeby po prostu się zabawić w tym tygodniu, bez względu na to, czy jesteście w związku, czy jesteście singlami. Także impreza niech będzie udana. <laughs> Dobra, lecimy do rady. Bliźnięta kochane. Uruchomić przede wszystkim ten generator motywacji, aktywności i chęci do życia, bo mamy tutaj tego króla buław, nie? To jest taka energia, która potrzebuje, żeby coś robić i mało tego, jeżeli coś robi, ono żyje, tak? Król buław lubi żyć, lubi czuć, że żyje i lubi czuć, że coś się w jego życiu dzieje. Ale przy okazji, przy tym wszystkim, on nie traci z oczu tego, co jest w jego życiu ważne, więc bliźnięta, uruchomcie się oczywiście do tej imprezy, do tej zabawy, do tej jasności, do pokazania się z jak najlepszej strony, do spojrzenia na świat właśnie tym takim dosłownie różowym, kolorowym okiem, tak? Yy, ale pamiętajcie, że są też oczywiście w życiu ważne rzeczy i nie zapominajcie o, o nich, ale mam wrażenie, że bliźnięta po prostu zapomniały o tym, że jest jeszcze rozrywka, a nie tylko praca, dom, małżeństwo i obowiązki, tak? Także dajcie sobie na to pozwolenie, zadziałajcie, pokażcie się z najlepszej strony, wyznaczajcie sobie nowe cele i działajcie przede wszystkim, róbcie, nie siedźcie bezczynnie, I niech Wam będzie dane właśnie ten takie spojrzenie na świat przez różowe okulary. Koniec obrażania się, koniec patrzenia na swoje życie właśnie z tej negatywnej strony i doszukiwania się problemów, których być, po prostu, być może po prostu nie ma. Także bliźnięta, piękny przekaz dla Was. Piękny. <laughs> Idźcie, idźcie, działajcie. Dobra, zobaczmy jeszcze ten e, złoty kluczyk, taki aniołek, co nam tutaj doradza. O, fajnie, rozwiewa wątpliwości. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. No właśnie, widzicie to, co ja mówię tutaj do Was od samego początku tego przekazu. Nowe doświadczenia, tak? Czyli pokazać się, być może zająć się czymś nowym, jakieś nowe, genialne, takie innowacyjne pomysły. Tak samo tutaj w tych relacjach, single. Idźcie, róbcie coś nowego. To będzie nowe doświadczenie pełne takiej pasji, pełne motywacji, które Wam spowoduje, że zachce Wam się po prostu żyć, działać i no i uśmiech od ucha do ucha. Niech tak będzie, bliźnięta. Także życzę Wam tego. Bawcie się, imprezujcie, korzystajcie z życia. Wszechświat daje Wam na to pozwolenie i oczywiście mnóstwo okazji. Także bliźnięta, mnóstwo pozytywnej energii, nie poddawajcie się i działajcie tak, żeby oczywiście Wasze życie było radośniejsze i, i bardziej spełnione. Tego Wam życzę, pięknego, wspaniałego tygodnia. Niech się dzieje, niech wszystko się toczy w Waszej takiej pozytywnej myśli. I co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!